Cześć, witam serdecznie w 37. odcinku mojej serii. Moi drodzy, ta grupa jest kompletnie zapomniana, a szkoda. Ich największy przebój to legendarny Latarnik. Natomiast tego singla akurat nie mam, a jeżeli Latarnik, to znawcy muzyki lat 80. powinni wiedzieć, że chodzi o zespół Klincz. Grupa Klincz w trakcie swojej działalności wydała dwa albumy. Debiutancki to Gorączka i później był Jak lodu bryła. Powiem wam szczerze, że to jest naprawdę niedoceniona grupa, a naprawdę wielka, wielka szkoda. Ich singiel zapakowany w taką samą okładkę jak pokazywany dużo wcześniej przeze mnie Bajm, zawiera utwory Plamy na słońcu i Jak to smakuje. Taka sama okładka jak w przypadku Bajmu, który pokazałem, SPP 0001. Proszę bardzo. Ale numer. I od razu tutaj wszystko wiadomo. Proszę bardzo, jest to pierwszy singiel wydany pod szyldem SPP. I tutaj mamy informację. Druk offsetowy. Wytłoczono w sumie 80 tysięcy egzemplarzy tego singla. Proszę bardzo. 3 zera i z tyłu jedynka. Miło. No to trzeba pokazać. Aha, to były te pronity już takie. Zwróćcie uwagę na górę, jeżeli widać. A powinno być widać. Proszę bardzo, pierwszy singiel SPP. Ekstra. Czasami warto przeglądnąć swoją kolekcję, bo można się zdziwić, jakie się ma numery katalogowe.